W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Łukasz Ewangelista we wstępie do swojej Ewangelii zaznacza, że dokładnie zbadał, jak się rzeczy, które będzie opisywał, odbyły, że przesłuchał dokładnie tych, którzy są naocznymi świadkami. Scena, którą Kościół Święty dzisiaj nam pokazuje, jest ewidentnie sceną, która zostaje nam przekazana przez naocznego świadka. Jest opisana bardzo szczegółowo, przede wszystkim jeśli chodzi o słowa, które Pan Jezus wypowiada do tych dwóch uczniów, co wskazuje na to, że ten, który to opisuje, bardzo dokładnie pamięta tą scenę, nie streszcza jej, nie wyjaśnia tylko jakoś ogólnie, ale wchodzi naprawdę w szczegóły. I oczywiście taka scena musiała się tym uczniom wyryć w pamięci już do końca ich życia. I skoro Kościół Święty nam ją przedstawia, to pragnie, żeby ona i w naszych sercach zapisała się na stałe. Cóż w niej widzimy? Najpierw widzimy tych dwóch uczniów, którzy zachowują się jednak w jakiś sposób dziwnie. Odchodzą z Jerozolimy, wracają do domu po tym, jak już niewiasty doniosły im, że grób jest pusty i że miały widzenie aniołów, którzy powiedzieli im, że Pan Jezus zmartwychwstał. Co więcej, już Piotr i Jan pobiegli do grobu. Weszli i jak czytamy w Ewangelii według świętego Jana, weszli, zobaczyli szaty, w które był zawinięty Pan Jezus i uwierzyli. Cóż tam zobaczyli, że uwierzyli? Bardzo prawdopodobne, że zobaczyli, że te materiały, w które Pan Jezus był zawinięty, że one nie zostały w żaden sposób usunięte, że ciało niejako zniknęło, a materiały się zapadły pod ciężarem grawitacji po tym, jak ciało zniknęło w sposób niewyjaśniony. Być może zobaczyli całun turyński, czyli odbicie Pana Jezusa wypalone w tychże materiałach. Nie wiemy, jak to dokładnie wyglądało, ale wiemy, że musiało to zrobić na nich ogromne wrażenie, skoro weszli, zobaczyli i uwierzyli. No ale jak widać, tym dwóm uczniom to nie wystarczyło. Oni stwierdzili, no tutaj niewiasty wprawdzie mówią, że miały widzenie aniołów, Piotr i Jan wprawdzie coś opowiadają, ale nie, my idziemy do domu. No i wracają do domu i opowiadają sobie jeszcze, jak to strasznie się wszystko potoczyło i szkoda, że to się tak stało, no bo my chcieliśmy, żeby Pan Jezus przywrócił Królestwo Izraela.
I Pan Jezus przychodzi do nich. I w sumie nic dziwnego, że go nie poznają. Jakże mieliby go poznać, skoro wyobrażenie o nim mieli takie, jakie mieli. Skoro spodziewali się takiego ziemskiego Mesjasza, który przywróci królestwo Izraela, no nic dziwnego, że Pan Jezus nie pozwolił im się poznać. Opowiadają o tej sytuacji. Pan Jezus przychodzi i pyta, o czym mówicie, że jesteście tacy smutni? Oni mówią, jak to chyba jesteś jedyny w Jerozolimie, który nie wie, co tu się w ostatnich dniach stało. No i Pan Jezus pyta, co? I oni mu opowiadają o Panu Jezusie, o tym, kim był i co zrobił, jak to go wydali na śmierć. I właśnie, a myśmy myśleli, że On przywróci Królestwo Izraela. I w tym momencie Pan Jezus słusznie zwraca im uwagę dosyć stanowczymi słowami. Owi głupi i leniwego serca do wierzenia w to, co jest zapisane u proroków. I zaczyna wyjaśniać im od Mojżesza i proroków, czyli od samego początku, zaczyna im wyjaśniać, co im zaczyna wyjaśniać? Zaczyna im wyjaśniać krzyż. Zaczyna im wyjaśniać, czyż nie było konieczne, żeby Mesjasz cierpiał i przez to wszedł do swojej chwały. Zaczyna im wyjaśniać, że Pan Jezus nie przyszedł po to, żeby przywrócić Królestwo Izraela, tylko po to, żeby dźwigać krzyż dla naszego zbawienia. I może nam się to wydawać teraz takie niepoważne ze strony tych uczniów, tylko że wszyscy robimy dokładnie to samo. I my 2000 lat po tych wydarzeniach wciąż jeszcze mamy tendencję, żeby postrzegać Pana Jezusa jako kogoś od załatwiania spraw trudnych na tym świecie. I my mamy tendencję, żeby postrzegać Pana Boga jako taką instancję do naprawiania tego świata, a nie jako tego, który przez krzyż nas odkupił. I o ile pewnie nikomu z nas nie przychodzi na myśl, żeby prosić Pana Jezusa o przywrócenie Królestwa Izraela, jak to ci dwaj uczniowie robili, to jednak wciąż, wciąż mamy podobne ziemskie interesy. Ile to razy myśleliśmy, że Pan Bóg przecież powinien coś naprawić, przecież powinien coś w moim życiu zmienić, przecież czy ta choroba, czy to cierpienie, przecież tego nie powinno być. Ja się tyle modlę o to, żeby tego nie było i żeby ten świat lepiej działał i żeby Kościół lepiej działał i żeby ta dusza się nawróciła. Przecież ja się o to modlę tyle i dlaczego Pan Bóg tego nie zmienia? To jest dosłownie to samo. Tak często chcemy, żeby Pan Bóg naprawiał ten świat, żeby Pan Bóg zniwelował konsekwencje naszych grzechów i naszych błędów.
Pan nasz Jezus Chrystus, jak sam mówi, wy głupi i leniwego serca, czy nie wiecie, że Mesjasz miał cierpieć? A skoro On miał cierpieć, to my mamy robić dokładnie to samo. Czyż my mamy wejść inną drogą do Jego chwały niż On sam? Czyż jest jakakolwiek inna droga niż Krzyż Święty? Nie ma innej drogi. A więc gdy próbujemy traktować Pana Boga jako instytucję, instancję do naprawiania tego świata, to robimy dokładnie to samo, co robili uczniowie z Emaus. Nie, my musimy się uczyć dźwigać krzyż, uczyć tego, że właśnie wtedy, gdy cierpliwie z miłością do Pana Jezusa ten krzyż dźwigamy, wtedy się do Pana Boga zbliżamy. Pan Jezus im to wyjaśnia. Wyjaśnia im to przez całą drogę. A droga jest daleka. Idą i Pan Jezus wyjaśnia i wyjaśnia, tłumaczy, że Mesjasz przecież musiał cierpieć, że Mesjasz nie miał być po to, żeby załatwiać ziemskie sprawy za nich. Tłumaczy i tłumaczy, ale oni dalej nie rozumieją. W końcu dochodzą do Emaus. Pan Jezus sugeruje, jakoby miał iść dalej. I to jest niebezpieczny moment. Jest takie średniowieczne powiedzenie: lękajcie się przechodzącego Boga. Tego Boga, który już doszedł do nas, który daje nam szansę i w pewnym momencie już odchodzi, nie dając więcej szans, dlatego że każda kolejna szansa tylko tego człowieka pogrąży. To jest ten stan, w którym był Herod, gdy Pan Jezus już w ogóle do niego słowa nie wypowiada. Dlaczego? Bo ten człowiek jest już tak zatwardziały, że każde kolejne słowo z ust Pana Jezusa tylko bardziej go obciąży. Już nie ma nadziei na to, że wykorzysta to w dobry sposób, a więc będzie to tylko kolejny, kolejny powód do tego, żeby ten grzeszył, żeby ten jeszcze bardziej swoje serce w złym zatwardzał. A więc niebezpieczny moment, kiedy Pan Jezus chce iść dalej. Na szczęście uczniowie postanawiają Pana Jezusa zmusić, żeby z nimi został. Zostań z nami. Zbliża się wieczór, droga jest daleka. Dzięki Bogu wykazują się gościnnością. Pan Jezus wchodzi z nimi. Przy łamaniu chleba go rozpoznają. To są zwykli uczniowie, nie apostołowie, a więc nie byli z Panem Jezusem w wieczerniku, a więc nie kojarzy im się to z ustanowieniem Najświętszego Sakramentu bezpośrednio, choć jak najbardziej może im się kojarzyć z cudownym rozmnożeniem chleba, po którym zaraz Pan Jezus zapowiadał Najświętszy Sakrament, a więc jak najbardziej może tutaj być pewne skojarzenie, ale przede wszystkim po prostu w tym momencie wielokrotnie, jako uczniowie byli z Panem Jezusem, wielokrotnie przy nich modlił się, błogosławił, podawał im ten chleb. Być może również wspominają ten moment, w którym Pan Jezus cudownie ten chleb rozmnaża i w tym momencie go poznają.
I Pan Jezus znika, bo już wszystko się stało, bo już wszystko się wydarzyło, już ich serca zostały rozpalone, już poznali Pana Jezusa, a więc więcej już nie muszą Go w tym momencie widzieć. Poznali Pana Jezusa, jak wcześniej zatrzymali Go. Droga jest daleka, zbliża się zmrok, mówią, żeby Pan Jezus nie szedł dalej. Jak wcześniej Pana Jezusa zatrzymali, tak teraz tej samej godziny czytamy. Wracają do Jerozolimy. Tej samej godziny, a droga zabrała im prawie cały dzień, więc to będzie druga, długa i ciężka droga właśnie już po zmroku. Jeśli ci uczniowie mieli swoje rodziny, to tym bardziej było to pewnie dla nich upokarzające. Przyszli, zmrok się zbliża, nagle wstają, mówią, wracamy tą samą drogą. Co ci ludzie mogli sobie pomyśleć? Raczej nic szczególnie pochlebnego. Wracają pewnie dużo szybciej niż szli. Można powiedzieć, że biegną, tak trochę w cudzysłowie, do apostołów, żeby im opowiedzieć, co się wydarzyło. Ale jak wchodzą do wieczernika, to apostołowie nie dają im najwyraźniej powiedzieć, co się wydarzyło, tylko sami mówią: Pan Jezus prawdziwie zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. To jest objawienie, o którym nie wiemy nic innego. Nie jest ono opisane w żadnej Ewangelii. Wiemy je tylko z tej małej wzmianki, znamy je tylko z tej małej wzmianki. Wiemy, że gdzieś w tym czasie pomiędzy tym, jak Piotr i Jan byli u grobu Pana Jezusa i tą sceną, gdy ci uczniowie wracają, gdzieś w tym czasie Pan Jezus ukazał się osobiście samemu tylko Szymonowi, co jest oczywiście stosowne. I wtedy już też tych dwóch uczniów może opowiedzieć, co im się w drodze przydarzyło. Jaki jest z tego wniosek dla nas? No oprócz tego, że jesteśmy jak ci uczniowie z Emaus, którzy wciąż jeszcze krzyża nie rozumieją. Niby doskonale wiemy, o co chodzi z Krzyżem Świętym. Niby doskonale wiemy, że kto nie bierze swojego krzyża i nie idzie za Panem Jezusem, ten nie jest jego godzien. Ale tak w praktyce, jak tylko dotknie nas jakieś cierpienie, jak tylko dotknie nas trochę trudu, to jakbyśmy nic z tego nie pamiętali. To od razu, jak to może być? Jest jak ten Szymon z Cyreny, który zostaje przymuszony do dźwigania krzyża. Burzymy się, jak to może być, że takie cierpienie nam nie spadło? Dlaczego to się tak dzieje? Jak to? Gdzie jest Pan Bóg? Gdzie jest Pan Bóg? To właśnie Szymon z Cyreny też mógłby dokładnie z taką samą pewnością i z taką samą prawdą w tych słowach powiedzieć, gdzie jest Bóg, że mnie zmuszają do tego, żeby dźwigać ten krzyż. A Bóg był tak blisko, a Bóg był tak blisko i dzięki Bogu Szymon najwyraźniej z czasem się zorientował. Tak samo jest z nami.
Nie widzimy tego krzyża, nie pamiętamy o tym, do czego to cierpienie ma nam posłużyć. Jesteśmy tak często jak ci uczniowie z Emaus, którzy jakieś tam takie bardziej ziemskie wyobrażenie o Panu Bogu mają, o Panu Jezusie, które w jakiś sposób jednak ma naprawiać mniej lub bardziej nasze życie. Może na poziomie bardziej duchowym, że ma zadbać o to, żeby nam się dobrze modliło, żeby nam było tak przyjemnie, żeby to była taka pociecha w trudach tego życia. To też jest tak naprawdę ziemskie patrzenie na religię. Ale jest w tym wszystkim coś bardzo, bardzo pocieszającego. Pan Jezus idzie za tymi uczniami z Emaus. Idzie bardzo długo, idzie cały dzień za tymi uczniami z Emaus. Dołącza się do nich, słucha ich, słucha tych zupełnie bezsensownych wywodów. Tłumaczy im, tłumaczy przez cały dzień w drodze. Wyjaśnia po kolei od Mojżesza i proroków, od samego początku. Tak samo Pan nasz Jezus Chrystus idzie za nami. I to jest to, za co dzisiaj powinniśmy być wdzięczni, że Pan Jezus jest tym dobrym pasterzem, który idzie za nami, podąża za nami codziennie swoją łaską, towarzysząc nam i próbując nas nauczyć krzyża, próbując nas nauczyć tego, czym jest katolicyzm, czym jest katolicka wiara, czyli właśnie nauczyć nas krzyża. Idzie za nami i wciąż na nowo próbuje nas do tego nawrócić. I my dzisiaj prośmy Pana Jezusa, żebyśmy byli jak ci uczniowie z Emaus, którzy ostatecznie jednak rozpoznali Pana Jezusa i ich serce tak się rozpaliło, że jeszcze tej samej godziny wrócili do Jerozolimy i za chwilę, chwilę później, po tej scenie, gdy oni wracają, rozmawiają z apostołami, Pan Jezus ponownie się im wszystkim ukaże. I my o to prośmy, żebyśmy potrafili dać się Panu Jezusowi nawrócić, żebyśmy potrafili za każdym razem, gdy ten krzyż nas dotyka, żebyśmy potrafili go kochać, żebyśmy potrafili po tym, jak najpierw pewnie jak zawsze będziemy się przed nim bronili, żebyśmy potrafili go później objąć, żebyśmy potrafili, jak ci uczniowie z Emaus, wrócić do wieczernika, do Pana Jezusa zmartwychwstałego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.